Już w najbliższy weekend czeka nas dużo siatkarskich emocji. W sobotę Laskowa zawita do Gromnika, Sparta podejmie u siebie Ryglice, Wawel pojedzie do Tarnowa, a Gorlice do Podegrodzia. W niedzielę czekają nas przeniesione derby Krakowa. Zapraszam na zapowiedź szóstej kolejki pierwszej Ligi Małopolskiej Mężczyzn. Laskowa jedzie do Gromnika po bardzo szalonym meczu z Wawelem, w którym urwała dwa sety i pokazała, że potrafi walczyć z każdym. Teraz będzie chciała potwierdzić, że realnie aspiruje do czołówki tabeli. Gromnik natomiast wciąż czeka na pierwsze zwycięstwo w sezonie i w tym meczu czeka go trudne zadanie, aby przerwać złą serię. Faworytem są goście, bardziej doświadczeni i stabilniejsi. Atutem Gromnika pozostaje własna hala oraz fakt, że Laskowa nie zawsze przyjeżdża w pełnym składzie. Sparta podejmie Ryglice, które są w świetnej dyspozycji po serii zwycięstw, w tym sensacyjnej wygranej z Wawelem. Rygliczanie zajmują obecnie trzecie miejsce w tabeli i będą walczyć o utrzymanie znakomitej formy oraz szans na baraże o drugą ligę. Spartanie mimo doświadczonego i młodego składu mają za sobą trudniejszy okres. Przed nimi szansa na drugie zwycięstwo w sezonie. Minimalnym faworytem są gospodarze, którzy liczą na przełamanie u siebie przy wsparciu swojej publiczności. Po emocjonującej wygranej w Laskowej, Wawel jedzie do Tarnowa, gdzie zmierzy się z Iskierką. Tarnowianie do tej pory zdobyli tylko jeden punkt po sensacyjnym tiebreaku z Podegrodziem. Ten mecz udowodnił jednak, że na własnym parkiecie potrafią zaskoczyć faworytów. W tym spotkaniu to goście z Krakowa będą faworytem, ale Tarnowie zawsze trzeba uważać na niespodzianki. Wolej będzie chciał jak najszybciej zapomnieć o nieudanej inauguracji sezonu w swojej hali, gdzie uległ 0-3 świetnie dysponowanemu Hutnikowi. Najbliższa okazja do rehabilitacji nadejdzie w sobotę, gdy do Brzeznej przyjedzie wicelider GKPS Gorlice. Zadanie będzie bardzo trudne. Gorliczanie prezentują w tym sezonie znakomitą formę i ostatnio pewnie pokonali Spartę 3-0, notując już 4 zwycięstwa przy tylko jednej porażce. Gospodarze mogą liczyć na mocny doping, który, co miałem okazję zobaczyć, potrafi ponieść ich do walki. Niedzielne derby Krakowa zapowiadają się największy hit kolejki. Hutnik, lider tabeli, niepokonany w sezonie, zaledwie z jednym straconym setem, podejmie Wawel. Gospodarze nie będą mieli wiele czasu na regenerację po sobotnim meczu w Tarnowie, co może mieć znaczenie dla formy fizycznej zawodników. Mimo świetnej jakości gry Hutnika, derby rządzą się swoimi prawami, a Wawel zawsze może liczyć na wsparcie swoich kibiców. Zapowiadają się emocjonujące, być może pięciosetowe krakowskie derby. Zapowiada się naprawdę ciekawy weekend na siatkarskiej mapie Małopolski. 5 spotkań, 5 różnych miejsc i mnóstwo emocji. Osobiście pojawię się na derbach Krakowa, a jeśli czas pozwoli, także na jednym z sobotnich meczów. Do usłyszenia w kolejnych relacjach i do zobaczenia na halach.